Co jest celem głównym tego początku, który ma miejsce na piątym metrze, czyli otwarcia gry w Akademii Rakowa?
Wprowadzenie piłki do gry. Oczywiście to jest tak, jak mówił tutaj 3,5 roku temu Filip Raczkowski. Wprowadzenie piłki za pomocą krótkich podań, za pomocą podań, które odbywają się po podłożu, daje większe szanse na kontrolę nad piłką. Dłuższe podanie, ono spotyka się z pewnym rodzaju ryzykiem utraty piłki, dlatego że to już dochodzi dużo dłuższy dystans. Dochodzi również tutaj temat przyjęcia piłki, która jest zagrana w powietrzu, więc to dłuższe podanie, ono oczywiście występuje, jest takim elementem, który tutaj też jest przez nas wykorzystywany. Natomiast podanie i budowanie gry krótkimi podaniami po pierwsze pozwala na kontrolę, po drugie no, świadczy o tym, że zespół po prostu czuje się mocny. Jeżeli nawet przeciwnik ustawia się w obronie wysokiej, a my jesteśmy w stanie z tej obrony wysokiej wyjść skuteczną grą w ataku pozycyjnym, pokazujemy nie tylko pewną kulturę gry, bo oczywiście tutaj dotykamy też kultury gry, ale również pokazujemy siłę mentalną, pokazujemy metodologię, pokazujemy pewną filozofię, pewien model gry funkcjonowania Akademii, w związku z czym jest wiele elementów, które będą tutaj determinowały kierunek otwarcia gry i budowania poprzez właśnie krótkie podanie w tym momencie do jednego z zawodników znajdujących się w polu karnym.
To może skupmy się na tym długim podaniu przez chwilę. Kiedy w ogóle bierzecie to pod uwagę? Dzisiaj, tak jak mówiliśmy, zmieniły się przepisy. Zawodnik z naszej drużyny może wejść w pole karne i tam przyjąć podanie od bramkarza. Jest nieatakowany, bo dopiero po chwili, w momencie, kiedy to podanie zostanie wykonane, przeciwnik może w pole karne wbiec. Więc w zasadzie no nie ma czegoś takiego jak jeszcze kilka lat temu, że przy kryciu przeciwnika 1 do 1 mamy po prostu wszystkich zawodników w najbliższej przestrzeni obstawionych na tyle szczelnie, że trzeba wykorzystać podanie górą. Kiedy więc dzisiaj bierzecie pod uwagę taki wariant?
No, momenty w grze będą decydowały o tym, kiedy będziemy mogli posłużyć się podaniem bezpośrednio do strefy średniej. Takim momentem w grze może być właśnie sytuacja, w której gonimy wynik, jesteśmy w ostatnim fragmencie meczu, więc każda sekunda jest dla nas istotna, a przeciwnik na przykład nie zrezygnował ze swoich działań związanych z obroną wysoką, więc wtedy możemy się pokusić o bezpośrednie wprowadzenie piłki w strefę średnią, przygotowując się w oparciu o zajęcie konkretnych obszarów referencyjnych, tak zwanych działań, które w wykonaniu jednych zawodników będą prowokowały do wyciągnięcia zawodników, a w wykonaniu pozostałych zawodników, innych zawodników, innego zawodnika będą prowokowały do tego, aby stworzyć sobie przestrzeń do skierowania piłki długim podaniem. To jest jakby jeden aspekt, który może prowokować do otwarcia gry bezpośrednio do strefy średniej. Drugi aspekt może wynikać po prostu z kierunku i analizy gry, z kierunków, z opcji wyborów, jakie ma do swojej dyspozycji bramkarz. No bo jeżeli przeciwnik ewidentnie pozwoli nam na wprowadzenie piłki, jeżeli dotykamy ustawienia 1-3-4-3 do jednego bądź drugiego wahadłowego, bądź jednej z dwóch dziesiątek, które znajdują się w pierwszej linii, to również dysponując przestrzenią u zawodników znajdujących się wyżej, a my tą przestrzeń będziemy definiowali jako przestrzeń numer 2 bądź przestrzeń numer 1, będziemy chcieli ją wykorzystać, ponieważ jeszcze kiedy dyrektor Śledź był dyrektorem Akademii Rakowa Częstochowa, mając przyjemność bycia osobą zarządzającą działem programowym, poprzez definiowanie różnych wariantów modelu gry na poziomie ustawienia, na poziomie piłki nożnej 11-osobowej i ustawienia 3-4-3 zdefiniowaliśmy sobie przestrzenie, którymi zarządzamy, które chcemy wykorzystać, jeżeli chodzi o kierowanie piłki w kierunku bramki przeciwnika. Także przestrzeń, w której znajduje się bramkarz w trakcie otwarcia gry, to jest przestrzeń 0. Dlatego, że piłka znajduje się przed pierwszym zawodnikiem z linii obrońców przeciwnika. Druga przestrzeń znajdująca się pomiędzy pierwszą linią obrony a drugą linią to jest przestrzeń 1, następna to jest przestrzeń 2 i zazwyczaj to są te dwie przestrzenie. Trzecia przestrzeń to jest przestrzeń, która znajduje się bezpośrednio za plecami obrońców i tą przestrzeń będziemy nazywali przestrzenią numer 3.